Dzień dobry, miło mi znowu gościć na Waszych ekranach. Teraz niewiele się dzieje w sezonie, więc postanowiłam zrobić kilka rzeczy, żeby usprawnić sobie pracę na ogrodzie wiosną i w całym roku. No i między innymi chcę poprawić ścieżki. Do tej pory używałam trocin do wysypywania ścieżek, a tym razem postanowiłam zmienić to na zrębkę, bo te trociny zaczęły mi się rozkładać zbyt szybko. Już po roku było widać ziemię spod trocin. Ziemia była bardzo dobrej jakości, no ale ja jednak nie chcę gołej ziemi, chcę suchą stopą przechodzić po tych ścieżkach. No i mam nadzieję, że ta zrębka o wiele dłużej się będzie rozkładać. Zamówiłam trzy metry zrębki, ale chyba dowieziono mi cztery. I wystarczyło to w sam raz, żeby wysypać wszystkie ścieżki, nawet troszkę zostało, jakby coś trzeba było dosypać. Na pewno wygląda to bardzo elegancko, a ja bardzo lubię porządek, chociaż tutaj widać akurat z tyłu, że <laughs> ciężko jest ten porządek osiągnąć, ale powoli, krok po kroku będę tutaj wszystko poprawiać. Ta zrębka jest raczej z drzew iglastych, ale mi to nie przeszkadza, no bo ona nie idzie na grządki, tylko na ścieżki. To zielone, co tutaj rośnie na grządce z przodu, to jest lwia paszcza, która bardzo fajnie zimuje. Ale to jest zachodniopomorskie, więc taka najcieplejsza strefa klimatyczna w Polsce. Tutaj na grządce już rosną goździki brodate, wysiane w poprzednim roku i w tym roku będą ładne kwiatki.
Grządki zrobione, więc teraz już styczeń, więc mogę wysiewać właśnie lwie paszcze na przykład, bo wiem, że wiosną jak je wysadzę, to no, ryzyko, że zmarzną, będzie minimalne, bo są dość odporną rośliną. No i w tym roku chcę dużo starań włożyć w to, żeby wszystkie wysiane nasionka dobrze rosły, żeby nie dopadła ich zgorzel, żeby nie dopadły ich ziemiórki, więc chcę tą ziemię do wysiewu dobrze spulchnić. Używam do tego perlitu. U mnie jest po prostu dość wilgotne powietrze i wolę, żeby ta, ta woda dobrze, mocno ściekała i więcej podlewać, wtedy będę mogła dodać jakiś nawóz, niż po tygodniu od podlania, że ta ziemia jest cały czas wilgotna i nie mogę nic zrobić właściwie z sadzonkami. To jest właśnie ta lwia paszcza po nocy z minus trzema stopniami. Tutaj jest druga, która nawet sobie kwitnie. <laughs> Więc myślę, że wysiewanie lwiej paszczy w styczniu jest bezpieczne. Jeszcze kilka roślin się znajdzie. Będę wysiewać też w tę samą tackę lewkonie. One też są dość odporne na przymrozki. Mam dużo nasion, których nie wysiałam w tamtym roku, więc w tym roku chcę wszystkie wykorzystać. Zauważyłam, że kraspedia też się fajnie trzyma, która teraz rośnie na zewnątrz. Więc wydaje mi się, że też ją będzie można wcześniej wysiać i wysadzić marzec, kwiecień do gruntu. No i tu wysiewam tą lwią paszczę, ale są tak małe nasionka, że nawet nie wiem, ile trafiło do jednej komórki. Ale jak wzejdą, to będę je po prostu rozsadzać. Troszkę je ubijam, bo one mają nie być przysypane ziemią. Jeszcze troszkę zwilżam. No i muszę pamiętać o podpisaniu, bo to bardzo łatwo ucieka z głowy, jak się tego dużo wysiewa. Więc podpisuję i przykrywam, żeby trzymało wilgoć. To na razie tyle, ale już robię kolejne projekty, więc zapraszam do obserwowania i do subskrypcji. Do zobaczenia.